Boże, miżmasz, czyli podcast o chrześcijańskiej tematyce. Zapraszam do wysłuchania kolejnego odcinka. Pozdrawiam, Krzysztof. Witajcie serdecznie. Tak jak poprzednio i tym razem, podcast ukazuje się później niż planowałem. W dzisiejszym materiale usłyszycie o modlitwie i o wierze. Na początek fragment ze Słowa Bożego. Tak bowiem Bóg umilował świat, że Syna swego jednorodzonego dał, aby każdy, kto w Niego wierzy, nie zginął, ale miał życie wieczne. Ale bowiem Bóg nie posłał swego Syna na świat po to, aby świat potępił, ale po to, aby świat został przez Niego zbawiony. Kto wierzy w Niego, nie podlega potępieniu, a kto nie wierzy, już został potępiony, bo nie uwierzył w imię jednorodzonego Syna Bożego. Ewangelia Jana, trzeci rozdział, wersety od 16 do 18. Bóg zależy, by każdy człowiek był zbawiony, lecz, lecz to od Ciebie zależy, czy go uczynisz swoim Panem i Zbawicielem. W poprzednim podcaście możesz usłyszeć, jak to zrobić. Bóg nie chce wchodzić w czyjeś życie z butami, lecz daje wybór. Bóg, Ojciec, nie oszczędził nawet własnego Syna, który poszedł za nasze grzechy na krzyż. Byśmy mieli w nim odkupienie z grzechów, życie wieczne i wiele więcej. Czym jest modlitwa i wiara? Jak można ją wzmacniać? Ty zaś, gdy chcesz się modlić, wejdź do swej izdebki, zamknij drzwi i módl się do Ojca Twego, który jest w ukryciu, a Ojciec Twój, który widzi w ukryciu, odda Tobie. Na modlitwie nie bądźcie gadatliwi, jak poganie. Oni myślą, że przez wzgląd na swe wielomóstwo będą wysłuchani. Nie bądźcie podobni do nich, albowiem wie Ojciec Wasz, czego Wam potrzeba, wpierw zanim Go poprosicie. Ewangelia Mateusza, szósty rozdział, wersety od 6 do 8 Jeżeli więc ustami swoimi wyznasz, że Jezus jest Panem, i w sercu swoim uwierzysz, że Bóg go wskrzesił z martwych, osiągniesz zbawienie. Bo sercem przyjęta wiara prowadzi do usprawiedliwienia, a wyznawanie jej ustami do zbawienia. Wszak mówi pismo: Żaden, kto wierzy w Niego, nie będzie zawstydzony. Nie ma już różnicy między Żydem a Grekiem. Jeden jest bowiem Pan wszystkich. On to rozdziela swe bogactwa wszystkim, którzy go wzywają, albowiem każdy, kto wezwie imienia pańskiego, będzie zbawiony. List do Rzymian, dziesiąty rozdział, wersety od 9 do 13. Wiara zaś jest poręką tych dóbr, których się spodziewamy, dowodem tych rzeczywistości, których nie widzimy. Dzięki niej to przodkowie otrzymali świadectwo. Przez wiarę poznajemy, że słowem Boga światy zostały tak stworzone, iż to, co widzimy, powstało nie z rzeczy widzialnych. Przez wiarę Abel złożył Bogu ofiarę cenniejszą od Kaina, za co otrzymał świadectwo, iż jest sprawiedliwy. Bóg bowiem zaświadczył o jego darach, to też choć umarł, przez nią jeszcze mówi. Przez wiarę Henoch został przeniesiony, aby nie oglądał śmierci i nie znaleziono go, ponieważ Bóg go zabrał. Przed zabraniem bowiem otrzymał świadectwo, iż podobał się Bogu. Bez wiary zaś nie można podobać się Bogu. Przystępujący bowiem do Boga musi uwierzyć, że Bóg jest i że wynagradza tych, którzy go szukają. List do Hebrajczyków, rozdział 11, wersety od 1 do 6: Bóg chce Ciebie prowadzić, bez względu na to, kim jesteś i co posiadasz. Bóg nie ma względu na osoby, ale chce, byś Mu wierzyła, wierzył i ufał i ufała. Tym, co wzmacnia taką relację, jest codzienna modlitwa z wiarą i czytanie Słowa Bożego. Wtedy dowiesz się, jaki Bóg jest naprawdę, a to umocni Twoją wiarę i zaufanie do Niego. Bóg nie czeka na gładkie i wyszukane słowa. Przed Bogiem nie warto udawać kogoś, kim się nie jest, bo On i tak Ciebie bardzo dobrze zna. Dlatego warto przed Nim być sobą i mówić, co się przeżywa. Do wzrastania. A w Bogu potrzebujesz również kościoła lub grupki ludzi wierzących, gdzie Jezus Chrystus jest na pierwszym miejscu. Tam również usłyszysz Słowo Boże i będziesz tam wzrastać. Pewna osoba powiedziała takie zdanie. Jeden chrześcijanin to żaden chrześcijanin. Dlatego twierdzę, że trzeba mieć kościół, w którym się. Wzrasta, gdzie Jezus Chrystus jest na pierwszym miejscu. Bo będąc samemu, łatwo można dać się zwieść nauce, która nie prowadzi do bliskich relacji z Bogiem. Moim kościołem, w którym jestem, jest Centrum Chrześcijańskie. Tylko Jezus Kościół Boży w Chrystusie w Krapkowicach. W Biblii jest mnóstwo przykładów osób, które się modliły. Jak mówi list do Jakuba, 5, rozdział 16, werset d, wielką moc posiada modlitwa sprawiedliwego. Nie jest to nasza ludzka sprawiedliwość, gdyż Jezus wziął nasze grzechy na krzyż i dzięki czemu jesteśmy z nich obmyci. I dlatego możemy prosić Boga, Ojca, w imieniu Jezusa Chrystusa. O zdrowie dla innych, o e, Boże Prowadzenie, o łaskę poznania go i wiele innych rzeczy, zgodnych z Bożą Wolą. Nie szczycę się mądrością, panie, nie szczycę się z dostatku swych sił. Nie jestem dumny z tego, co posiadam. Tylko tobą, panie, szycę się. Jakże wzniosły jest Twój tron. Ty rządzisz narodami, jakże wzniosły jest Twój tron. Cała Ziemia drży, jakże wzniosły jest Twój tron. Stwórco mój, zbawco mój. Tylko tobą szczycę się, nie szczycę się mądrością, Panie, nie szczycę się z dostatku swych sił, nie jestem dumny z tego, co posiadam, tylko tobą, Panie szczycę się. Jakże wzniosły jest Twój tron, Ty rządzisz narodami, jakże wzniosły jest Twój tron. Cała ziemia drży, jakże wzniosły jest Twój tron. Stwórco mój, Zbawco mój, tylko Tobą szczycę się. Jakże wzniosły jest Twój tron, Ty rządzisz narodami, jakże wzniosły jest Twój tron. Cała Ziemia drży, jakże wzniosły jest Twój tron. Stwórco mój, spaw mój, tylko co boszczyce się. Zaproszenia Centrum Chrześcijańskie Tyku Jezus, Kościół Boży, w Chrystusie w Krapujcach zapraszają na swoje spotkania w każdy czwartek i w każdą niedzielę. Więcej szczegółów znajdziecie na stronach tylkojezus.pl i na facebookowej stronie Centrum Chrzcińskie Tylko Jezus. Linki do tych stron znajdziecie również pod podcastem. Podsumowując to, co usłyszeliście w tym podcaście. Bóg nie jest tylko Bogiem groźnym, który czeka tylko na podknięcia, ale jest Bogiem, który jest żywy, działa w życiu ludzi. Jeżeli tylko mu zaufasz, to on przeprowadzi cię przez wszystko w twoim życiu, da ci pokój, radość i będzie cię prowadził. To by było prawie tyle w tym podcaście. Jeszcze informacje, gdzie możecie znaleźć Bożą Stronę Życia na internecie. Na koncie w Facebooku, na Instagramie i też... YouTube. Wszystkie linki znajdziecie pod podcastem. Możecie też do mnie napisać na adres blog blog.gml.com. Na następny podcast zapraszam Was już 1 listopada. Pozdrawiam, Krzysztof.